Sponsorem programu jest HomeLab, mobilny punkt pobrań.
Sponsorem programu jest Powszechna Spółdzielnia Spożywców, właściciel sklepów P S S Zgoda Płock.
Sponsorem programu jest firma Olewnik, producent mięs i wędlin.
Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o hipnozie medycznej i o tym, jaki wpływ stres i nasze takie zachowania wpływają też na proces odchudzania. A ze mną Ania Uchniewska.
Dzień dobry wszystkim.
Aniu, jesteś stomatologiem i hipnoterapeutą. Czym dokładnie się zajmujesz w takim połączeniu?
To znaczy ja, bardzo mnie zawsze interesował temat, temat psychologii w medycynie i zawsze szukałam sposobów, jak ja mogę na przykład pacjentowi, ale i sobie pomóc w przypadku stresu, pomóc w przypadku różnych tematów związanych z psychosomatyką, bo ten stres bardzo mocno wpływa i zarówno na zęby, jak i na cały organizm. I ja sama również doświadczałam stresu, szczególnie w przypadku dosyć dużej ilości pracy, przepracowania, no i różnych problemów, więc też potrzebowałam sobie sama poradzić ze swoim stresem.
Mhm. Bo y, często osoby, które mają nadwagę czy otyłość y, i mają się różnych diet, tak, czy od jednego dietetyka chodzą do drugiego, tu nie pomaga, tu niby schudnie parę kilo, ale potem tu mu wraca. I bo ta relacja z jedzeniem jest bardzo ważna, tak? I nie zawsze mamy dobre wzorce, czy z dzieciństwa, czy później z jakichś tam przez inne nasze doświadczenia. I zatrzymują się na takim poziomie jest frustracja, wracają znowu do tego samego, jest ten stres, że nie mogę schudnąć. I czy ta hipnoza ma zastosowanie w takim, w takim kontekście?
E, tak, to znaczy to, to nie tylko hipnoza, ale w ogóle y, trzeba się przyjrzeć podświadomym programom. Można do tego podejść oczywiście od strony hipnozy albo od strony innych metod działania na podświadomość. Y, Ja osobiście y, stosuję tą czy hipnozę, czy inne metody działania na podświadomość. Zastosowałam na przykład do, w stosunku do samej siebie.
To jest chyba najlepsza taka rekomendacja.
<laughs> Tak. I generalnie zasada jest taka, że jeżeli ktoś ma ponad dziesięć kilogramów nadwagi, to oznacza, że już jest to komponenta psychosomatyczna, że bez poznania tej psychosomatycznej przyczyny może być ciężko tej osobie schudnąć. Dlaczego? Dlatego, że mamy, przyjmijmy taki model, że mamy umysł świadomy i umysł podświadomy. Umysł świadomy To jest taka część naszego umysłu, która sprawia, że my myślimy logicznie, mamy silną wolę, yy, którą możemy sobie na przykład nakazać, że dzisiaj coś zjem albo pójdę ćwiczyć, albo nie zjem, że mamy taką pamięć roboczą, że pamiętamy na przykład, po co wyszliśmy z domu albo co w pracy powinniśmy zrobić, ale mamy też umysł podświadomy, który jest trochę jak takie małe, bardzo inteligentne, ale jednak pięcioletnie dziecko.
Mhm. Albo nie zjemy słodkiego.
No i ten nasz małe wewnętrzne dziecko, to nasze małe wewnętrzne dziecko czasami sobie tak kombinuje. I o ile przy umyśle świadomym do tej na przykład naszej silnej woli potrzebujemy pewnej ilości energii, więc jak ktoś jest już zmęczony pod koniec dnia na przykład, albo miał dużo stresu, musiał dużo tej energii swojej zużyć, albo nie wiem, ma depresję, to trudno mu jest energię na tą silną wolę znaleźć.
Mhm.
Natomiast e, różne, natomiast podświadome programy niekoniecznie potrzebują tyle energii, natomiast po prostu one działają cały czas w tle. Tak jak na przykład w przypadku jedzenia, słodyczy. Po prostu często zajadamy emocje, które zajadamy stres słodyczami, bo nie widzimy innego sposobu.
Mhm. To mamy takie doświadczenie z dzieciństwa, tak? Że słodkie mleko mamy, e, tak?
Tak, albo
I to takie nam miłość daje, uczucie, więc my sobie potem w dorosłym życiu też ten mi- Tak.
dajemy sobie takie nagrody, szczególnie jeżeli byliśmy nagradzani w dzieciństwie czymś słodkim. No to jest jeden z mechanizmów. Drugi mechanizm, że na przykład ważymy za dużo, to jeżeli na przykład doświadczamy czegoś nieprzyjemnego i nasza podświadomość stwierdziła, że potrzebujemy takiej warstewki ochronnej.
Mhm.
<laughs> I, no i teraz kwestia jest zadania sobie pytania, przed czym to nas ma chronić.
Tak, bo niektórzy twierdzą, że zjedzą y, y, tort cały i nie przytyją, a druga osoba spojrzy tylko przez okno cukierni i już dwa dodatkowe kilogramy, tak?
Tak, z moich własnych doświadczeń wynika, że jak ja u siebie znalazłam, bo mm, miałam trochę problemów zdrowotnych i y, między innymi miałam udar y, i po tym udarze bardzo mocno przytyłam. I w momencie, kiedy ja sobie znalazłam e, przyczynę e, z dzieciństwa, dotarłam do tej przyczyny, dlaczego mój organizm chce się otaczać jeszcze tą warstewką ochronną, e, to od tego momentu dosłownie z dnia na dzień straciłam chęć na słodkie, straciłam chęć na e, jakieś niezdrowe jedzenie. Po prostu aż chodziłam, słuchajcie, to było nagle. I schodziłam i podziwiałam. Wchodziłam na przykład do cukierni, mówię, o, no ciasteczka ładne.
No i fajnie, i niech sobie tu będą. I w ogóle nie miałam na nie ochoty.
Mhm.
Także to było aż tak po prostu działało. Po prostu chodziłam i się cieszyłam, że to tak działa. I w ciągu, w te, i w, w ciągu pół roku schudłam dwadzieścia kilo. Dzięki temu, że po prostu e, to nie jest tak, że miałam, nie wiem, obrzydzenie do słodkiego. Ja dalej lubię słodkie, ale chodzi o to, że nie mam już takiego musu, nie mam już takiego musu, że a coś się dzieje, to ja muszę na przykład zjeść coś słodkiego, bo mm, i tam jakoś tam racjon-, funkcja racjonalizująca sobie tłumaczy, a bo będziesz może mieć więcej energii czy coś.
Nie nagradzałaś się. Mhm.
E, różne są te tłumaczenia. Natomiast e, chodzi o to, że wtedy te, te wybory są bardziej świadome. Czyli na przykład e, pokazujesz, że na przykład zdrowsze do odchudzania jest jedzenie tego czy tego, to ja mogę podjąć, a okej, to ja świadomie decyduję, że dzisiaj, e, że dzisiaj zjem to i nie muszę się ze sobą siłować.
Mhm, tak. E, no generalnie oprócz tego, że właśnie musimy sobie uświadomić tą taką naszą, e, podświadomość, tą wewnętrzną taką, e, to zdarzenie, które nam spowodowało, że, że, że my się odchudzamy, e, no ale też mimo wszystko musimy dbać o dietę, e, o to, żeby były tam pełnoziarniste produkty, jak na przykład płatki owsiane, e, nasionka chia, które będą miały dużo, e, zdrowych tłuszczów, e, nie wiem, czy dobrej jakości, e, wędliny na przykład, tak? E, żeby były świeże warzywa i owoce, e, typu awokado, które też będzie miało bardzo dużo takich, e, dobrych tych olejów, e, czy witamina C w brokule, czy w papryce. E, w międzyczasie przygotujemy sobie jeszcze koktajl, który będzie nam trochę pobudzał ten metabolizm, e, do którego będziemy potrzebowali dwóch jabłek, banana, płatki owsiane, e, nasionka chia, kardamon i cynamon. Dobrze, ja będę sobie tutaj, e, powolutku, e, kroić. E, Aniu, a, e, jak się odbywa taka sesja? Czy są w ogóle jakieś przeciwwskazania, jeżeli chodzi o, o, o takie właśnie, e, prace z, ze swoją podświadomością? E, no, jak przebiega taki proces, że zgłasza się do Ciebie pacjent i mówi, ja chcę so-, co-, coś z tym zrobić, chcę z tą moją podświadomością popracować.
Hipnoza może się dzielić na taką bezpośrednią, na przykład taką tak zwaną zabiegową hipnozę, taką, którą możemy użyć na przykład przy wizycie w gabinecie stomatologicznym, żeby na przykład wyciszyć stres pacjenta albo zmniejszyć u niego odruch wymiotny. Ja robię u pacjentów leczenie w hipnozie, oczywiście na życzenie w moim gabinecie, więc to jest taka stricte hipnoza stomatologiczna. Ja tego w tej chwili uczę lekarzy, robię takie kursy, bo uważam, że to na, na całym świecie to jest stosowane, szczególnie na przykład w Francji, w Niemczech. Teraz byłam na takim kongresie hipnozy medycznej w Krakowie w czerwcu, gdzie zjechali się z całego świata lekarze, profesorowie, psychologowie i właśnie mówili o tych swoich doświadczeniach. Niektórzy już od ponad dwudziestu lat stosują hipnozę w gabinecie i właśnie bardzo to pomaga pacjentom z dentofobią, pacjentom, którzy mają duży odruch wymiotny. W szczególności właśnie takim osobom można również stosować znieczulenie w hipnozie. Więc to jest taka hipnoza gabinetowa. Natomiast drugi rodzaj hipnozy to jest wtedy, kiedy to już jest bardziej taka hipnoterapia, czyli jeżeli szukamy w tej podświadomości różnych przyczyn, różnych na przykład rzeczy.
Mhm.
Powiedzmy, była u mnie pacjentka, która chciała znaleźć przyczynę, dlaczego ona zaciska te zęby, no bo już teraz prowadzi spokojny tryb życia, nie ma stresów, a mimo wszystko miała takie napięcia.
Mhm.
No i znalazłyśmy jakieś wydarzenie z dzieciństwa, a właściwie serię wydarzeń, kiedy ona odczuwała ogromną złość, zaciskała te zęby i, i dopiero jak ona sobie uświadomiła, bo w hipnozie ma się lepszy dostęp do swojej podświadomości. E, więc jest to po prostu narzędzie, które można stosować do tego, żeby dotrzeć do różnych przyczyn.
No my chyba tak mamy też y, takie wtłaczane pewne schematy y, od małego, bo tak kulturowo jesteśmy wychowani y, i nawet sobie nie, nie uświadamiamy, prawda, że...
Tak, no, oczywiście, że do, do, do tego, żeby mieć jeszcze jakąś wiedzę na temat przekonań, można znaleźć to lepiej w hipnozie, ale nie tylko, bo, no, bo są też różne inne metody terapeutyczne. Są terapeuci, którzy mają e, świetną wiedzę i pomagają też zdać sobie sprawę na przykład ze swoich e, przekonań. Ja w ogóle bardzo polecam, jeżeli ktoś ma problemy, żeby po prostu do takiego terapeuty e, się wybrać. Natomiast było pytanie jeszcze o przeciwwskazania do hipnozy. Więc przeciwwskazań do hipnozy prawie że nie ma. Jeżeli ona jest w jakimś konkretnym celu robiona, na przykład do, do wyciszania pacjenta, no jakie może być przeciwwskazanie? Do tego, żeby ktoś wszedł w większy relaks na przykład.
Mhm.
Natomiast pewne techniki Są jakieś tam poszczególne e, przeciwwskazania, na przykład nie powinny osoby, które mają aktywną e, schizofrenię, e, hipnozy stosować, ale to jest bardzo, jedno z bardzo niewielu e, takich przeciwwskazań, bo nawet kobiety w ciąży przecież rodzą w hipnozie.
Mhm.
Przygotowuje się do hipnoporodów. E, Kobiety, które mają urodzić dziecko po to, żeby w lepszym stanie e, mogły ten poród przeżyć w większym komforcie.
Tak, bo to też jest stres czasami dla kobiety taki podświadomy, no bo
Oczywiście. Oczywiście, czyli podsumowując, hipnoza daje lepszy po prostu dostęp do, do własnej podświadomości. Pacjent wchodzi w hipnozę, wycisza się, relaksuje, ma bardziej komfortowy zabieg, no i potem jest wyprowadzany z hipnozy na koniec. Natomiast w przypadku takiej hipnozy, gdzie szukamy tych przyczyn, albo potrzeba popracować z jakimiś wydarzeniami z przeszłości, które spowodowały dentofobię, na przykład, na przykład dentofobię, no to wtedy potrzebujemy umówić się na dłuższą sesję, która, która trwa najczęściej godzinę lub więcej, i wtedy umawiamy się już na wygodnym fotelu do hipnozy.
nie dentystycznym.
<laughs> Nie, nie dentystycznym, tym bardziej, że są osoby, które tak się boją wejść do gabinetu. Miałam pacjentkę, która mi w ogóle nie była w stanie wejść, wejść nawet na poczekalnię.
Przekroczyć progu. Mhm.
Tak się bała, bo po prostu poczuła ten zapach i te skojarzenia spowodowały, że po prostu uciekła.
Mhm. Super. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Tutaj mamy do degustacji e, taką koktajl, że dodacie więcej wody do, do naszych składników, będzie to koktajl w formie picia. My tu mamy e, taką e, e, masę, pulpę, która, e, która będzie nam wspomagała nasz metabolizm, która będzie świetną przekąską, czy właśnie w pracy, e, czy, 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 czy jako dodatek do śniadania. E, Aniu, degustujemy.
Dziękuję. A ja jeszcze powiem o jednej bardzo ważnej rzeczy. Jeżeli jemy świadomie, jeżeli zwracamy uwagę na nasze emocje przy jedzeniu, to dwie rzeczy. Jeżeli ciągnie nas do czegoś, mamy na coś ochotę, to zastanówmy się, a co takiego się, i, i to jest na przykład coś niezdrowego, to zastanówmy, zastanówmy się, czy faktycznie mamy na to ochotę, czy to jest dla nas zdrowe, a jeżeli nie, to dlaczego? Czy coś się wydarzyło, czy jesteśmy zestresowane, a jeżeli już jemy, to po prostu świadomie jedzmy, cieszmy się tym jedzeniem i po prostu był, nie, że oglądamy gdzieś tam telewizję w tle, tylko po prostu niech to jedzenie będzie takie, które nam przynosi radość.
To mnie delektujmy się. Smacznego.
Dzięki.
To wszystko w dzisiejszym odcinku, a Was zapraszam do kolejnych i na nasz fanpage w mediach społecznościowych. Komentujcie, dajcie nowe tematy, na któ-, o których chcecie usłyszeć. Do zobaczenia.
Sponsorem programu był HomeLab, mobilny punkt pobrań.
Sponsorem programu była Powszechna Spółdzielnia Spożywców, właściciel sklepów P S S Zgoda Płock.
Sponsorem programu była firma Olewnik.